No nie było wcale tak źle w gruncie rzeczy. Wesele było <laughs> oczywiście, ale no spodziewałam się czegoś trudniejszego tak naprawdę.
Druga rzecz to co było? Był wiersz Kamińskiej. Wydaje mi się, że tematy były dosyć w porządku.
Pisałem rozprawkę, jakie znaczenie mają elementy fantastyczne dla przekazu utworu. Wydaje mi się, że temat całkiem prosty, zwłaszcza że były lektury, do których łatwo było się odwołać, więc wrażenia jak najbardziej pozytywne.
Mogło być gorzej, było wesele. Akurat w miarę rozumiałam, czytając to dobrze mieliśmy omówione.
Wszystko w porządku, wszystko przebiegło dobrze, było sanitarnie, tak mi się wydaje, także no, pan Tadeusz i wesele mnie nie pokonały.
Nie było źle, tak. Próbna była chyba trudniejsza. <laughs>
Jeżeli chodzi o wymogi sanitarne, no to wiadomo, wszyscy w maseczkach do momentu, aż zaczęliśmy pisać egzamin.
My musieliśmy zdezynfekować ręce, no i tam my musieliśmy bardzo się pilnować, jeśli chodzi o dotykanie różnych rzeczy, ale nie odczułem, żeby były jakieś znaczące różnice w kontekście komfortu.
Było nas w sali zdecydowanie mniej niż w czasie próbnych egzaminów pół roku temu. W mojej sali było nas 10 osób.
Warunki nawet moim zdaniem lepsze. Ja na przykład pisałam w mniejszej sali.
Mniej niż samo przesunięcie matury stresowało mnie to, że jednak nie chodziliśmy do szkoły tuż przed samą maturą, a zmotywować się w domu do pracy jest dużo ciężej niż z profesorami w salach lekcyjnych.
Troszkę było stresujące to, że nie było wiadomo kiedy, co i jak będzie, ale generalnie wszystko dobrze się skończyło i dobrze, że już jestem częściowo po.
Wydaje mi się, że ja i większość moich znajomych już po prostu mieliśmy dosyć, już wszyscy chcemy mieć to za sobą, bo ten jednak dodatkowy miesiąc stresu no, sporo zmienił i bardzo wiele osób prawdopodobnie już po prostu miało dość. <laughs>
Jutro matematyka będzie łatwiej, trudniej?
Miejmy nadzieję, że łatwiej, jestem bardziej przygotowany, ale zobaczymy, jestem dobrej myśli.
Akurat ja jestem humanistką, więc matematyką się nie przejmuję za bardzo.
Jutro tylko podstawa, więc podstawa będzie prosta raczej, ale właśnie rozszerzenie za tydzień no, może być ciężkie i mam nadzieję, że dam sobie radę. Zobaczymy, co będzie.